To prawda, to prawda. Czy linia D S sto faktycznie jest taka dobra po zmianach Onion Sky? Tak, jest fajna po zmianach. Jest, jest fajna. Czy warto kupić Ivena za dwa tysiące dziewięćset golda? To chyba masz na myśli dopłacenie. Bo za tyle to go kupić nie można. No ja uważam, że jest to czołg w tej cenie atrakcyjny. Jedziemy na pierwszą linię. A, jadę na pierwszą linię, jak najbardziej. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, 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 tu. I cyk, siedzi, dzień dobry. Dostał. Kontowanko. Nie przebijesz mnie, choćbyś się ze... No. I cyk. Jest na strzał. A, się odbijacie ode mnie, widzicie? Trzeba umieć, trzeba umieć, kurka wodna, trzeba umieć. Wysadzonko, co się stało, Erik? A ja miałem takiego kolegę w ogóle w klasie, Eryka. A tu Erik. Ale w wota nie grał.
B zero H V N wpłacił jedenaście kropka dwa pięć sześć dwa dwa trzy Z E U. Witaj Maxiu, uwielbiamy oglądać twoje streamy oraz lubimy twój content. Czy mógłbyś dodać nas do klanu, gdzie wbijemy szybko dychy? Pozdrawiamy serdecznie, oto nasze nicki, B zero H V N i podkreślenie Griszka podkreślenie jeden T dwa B C D pięćset czterdzieści cztery B B dziewięć C dwa czterysta czterdzieści sześć B A sześćdziesiąt dwa D D pięćdziesiąt dziewięć A P siedemdziesiąt cztery B osiemdziesiąt jeden.
Witam serdecznie, Boch. Temu Thunderboltowi niewiele mogę zrobić, wiecie? Bo on ma zbyt dobry pancerz. Oni mają lepszą art, mają Bishopa. Bishop jest kozak. Ten czołg ma miękki bok.
Aj! Nie widział mnie. Dobrze, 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 dobrze. O kurna. Thunderbolt jedzie środki. Raz.
Jeju siemanko Max, oceń konto Kubusz dziewięćdziesiąt osiem, powiedz w co iść, pozdrawiam dziewięć złotych i czterdzieści jeden groszy.
Silnik mu zepsułem. Git. Witam serdecznie, oczywiście ogarniemy. Gąseczka. A. Dostał. I taranem. Kurde, nie udało się. Dobra. Szkoda, że arta nie pomaga. Kawo jeden dostało oraz na strzał w bok wieży mierzę. Oj, pudło. W tył przymierzę, może łatwiej wejdzie. Dupa i odbiła, no. Uuu, proszę. Jest, siedzi. Zepsułem mu coś. Pudło. Kolejny będzie goldowiek. Dobra, zdjęli go, nice. I leci. Zdjęty. Takie buty, buty. Ja mam stare buty. Buty mam stare buty. Ale może będę miał kiedyś nowe buty. Zmieniam na zwykłe.
Pudło. Kawał drogi jednak. To działo nie jest tak celne, pięknie. Dostał. I rudy, rudy, ru... O Jezu! Tego wybiorę, on jest łatwiejszy. Łatwiejszy dziadyga. I temu sprzedam bułę, bułę, buły, buły, rozdaję buły. Zdjęli. Bardzo fajny odcinek Fontanny Wiedzy dzisiaj. Dziękuję, Cox. Cztery fragi, trzy tysiące uszkodzeń. Trzy tysiące uszkodzeń, pierwsza klasa. Bardzo fajna fałeczka. Kurde, ale ona jest mega fajna. Mega, mega się nią dobrze gra. Bochwan. Bochwan. Zgodnie z życzeniem kolego, yy, dodaję ciebie do klanu pod rozwój. Klan pod rozwój. I bardzo dziękuję za miłe słowa. Jeju. Siemanko Max. Oceń konto. Kup.